Branża fitness pyta się, co tam, jak tam, jakie cele. Cele są przede wszystkim cały czas takie same. Dbamy o zdrowie. Dbamy o zdrowie poprzez dwie rzeczy. Jedno, przyrodę, a dwa, poprzez trening funkcjonalny. Ogarnięty trening funkcjonalny, mówimy świadomy fitness. Robisz postęp wtedy, kiedy jest regeneracja, czyli basen, sauna, morsowanie. Ale jeżeli chodzi o trening, no to odpowiedzią jest STREZ Box, nasz produkt wykonany przez firmę STreZ Fitness Solutions. Od początku do końca robiony przez nas. Cały kontener, jak i wszystko to znajdziecie w środku. Czyli w tym miejscu będzie stał STREZ Box, czyli siłownia zewnętrzna, gdzie będzie można ćwiczyć w środku, jak i na zewnątrz.
Ważne, żeby tutaj ten kontener opierał się na twardym podłożu, które będzie wypoziomowane. Nasz STREZ Box jest wyposażony w oświetlenie, zasilanie do sprzętu cardio oraz klimatyzator z funkcją ogrzewania.
W środku wyciąg, akcesoria z regałem, wszystko ologowane Strezem, piłka, ketle, hantle.